Siema się ludziska, tu MarasGabriel z tej strony, witam was na e, krótkim live'ie, bardzo krótkim. E, dzisiaj będę nagrywać live'a mm, z U F C trójeczki. Mm, nie wiem, zobaczy się, może jak będziecie chcieli, to The Last, The Last of Us, zresztą wam pokażę, co będziecie, co macie do wyboru u mnie z konsoli. Niestety yy, jest tego niewiele, a laptop niestety kurwa mi siadł, więc yy, no. Mm. Więc tak, mamy Assassin's Creed Unity, Syndicate'a, Burnout Paradise, Days Gone, Dead Island, FIFA piętnaście, God of War trójkę, Killzona, Shadow War, niestety angielska wersja, Śród Ziemi Cień Mordoru, Śród Ziemi Cień Wojny, Need for Speeda, Need for Speeda Paybacka, Resident Evil siedem, Battlefielda, Battlefronta, Star Wars Battlefront jeden i dwa, The Crew, The Last of Us Remaster, Tom Clancy'a, U F C trzy i God of War'a zwykłego. W komentarzach piszcie mi, co byście chcieli. Czas jest do godziny siedemnastej i o siedemnastej zaczynamy live'a, więc dzięki wielkie, cześć, siemano.